Krótka prezentacja mojej wędzarni, którą wykonałem sam. I zobaczmy, jak ona funkcjonuje. Tutaj mamy po pierwsze główny sterownik, termoregulator, który wykonał dla mnie mój przyjaciel Andrzej z firmy Omega Systems, Puertas i Automatismos. I tak, tutaj mamy ustawianie temperatury minimalnej, na przykład przy wędzeniu między 55 a 60. Ustawiamy sobie minimalną, tutaj maksymalną 60. Tutaj mamy start. Najpierw wyłączę. Teraz przez grzałka ani nie chodzi, ani nie ten, ani pompka. Tutaj ustawiamy sobie czas grzania. To jest godzina, 2, 3, 4, znaczy 5, 4, 5, 6. Mniej więcej będziemy ustawiać na 4. Włączamy. Włączamy teraz start. Temperatura w środku jest 41 stopni. Włączamy start. Tutaj włączamy osobno pompkę. Słychać pompkę chodzi. Pompkę na przykład przy osuszaniu mięsa nie używamy, dlatego możemy sobie ją wyłączyć. Jednocześnie, jeśli jest ustawiony czas na 4 godziny, po 4 godzinach pompka się wyłączy. Jeśli pracuje pompka, po 4 godzinach się wyłączy i grzałka, i pompka. Dodatkowo zrobiłem tutaj przycisk, który będzie wyłącza ją podczas osuszania lub na przykład podczas pieczenia, gdzie niepotrzebna jest w ogóle pompka. Drugi element podstawowy, można powiedzieć serce wędzarni, to dymogenerator. To jest dymogenerator. Tutaj jest rura dymowa, przez którą wtłaczany jest dym. Tutaj jest króciec od rurki powietrznej, która idzie do pompki. Jest to pompka zwykła akwariowa, do dosyć dużej mocy. Ma 430 litrów na godzinę. <clears throat> Tutaj mamy popielnik, w którym zbiera się popiół. Nie będę teraz rozbierał tego, bo jest załadowany, przygotowany do wędzenia. Tutaj są zrębki bukowo-dębowe pomieszane z trocinami. Jeden zasyp starczy mi na około 3 godzin wędzenia. Jeśli wędzimy szynkę, to przynajmniej 4 godziny trzeba wędzić, czyli można dosypać. <clears throat> Teraz w środku. Aha, tutaj mamy sondę elektroniczną. Ustawiamy sobie, to jest temperatura aktualna. Na przykład jeśli wbijemy sondę w mięso. Tutaj mamy tę sondę. To jest ta sonda. Ją wbijamy w mięso tam w środku, na przykład w szynkę, na przykład pieczemy kiełbasę, szynkę i tak dalej. A tutaj ustawiamy sobie temperaturę na 68, czyli taka, jaka powinna być już na gotowo. Wtedy włącza się alarm i wiemy, że nasz produkt jest już gotowy. Tutaj jest szyberek, który będę używał do pieczenia. Znaczy złapię. No nic, tu nic nie widać, jest ciemna dziura. Tutaj mamy grzałkę. Jest tutaj grzałka. Ta grzałka akurat jest o mocy 1100 W. Jak dla mnie w zupełności na razie starczy na hiszpański klimat. Grzałka podłączana jest właśnie do tego sterownika tutaj, który steruje ją, włącza i wyłącza. <clears throat> I środek wędzarni. Tutaj mamy 4 kije wędzarnicze. Coś tam spadło. Mamy tutaj termometr dodatkowy. Termometr od sondy, od mięsa. Na środku są jeszcze dodatkowa półeczka, na przykład na wędzenie serów lub ryb, filetów. Tak to wygląda. Tu w środku nie jest pomalowane. Surowe drewno.
No i tak. Aha, i dodatkowo jeszcze tutaj jest szyberek. Przy pieczeniu można go zamknąć. Przy wędzeniu otwieramy, aby dostawało się świeże powietrze, była cyrkulacja, która przechodzi dym, aby dym płynnie przechodził przez tutaj rurę dymową, aby nie kisił się dym w środku wędzarni. Cała wędzarnia jest wykonana z drewna. W środku jest beczka stalowa, 200-litrowa. No i tak mniej więcej to wszystko wygląda. A, zapomniałem dodać. Tutaj jest sonda. Sonda, która wskazuje nam temperaturę. Tą temperaturę tutaj na tym liczniku. Ten środkowy czerwony licznik. No i to wszystko. Dodam, że wędzenie w tego typu wędzarniach z dymogeneratorem jest dużo zdrowsze niż opalanie, wędzenie drewnem w naturalnych warunkach, czyli zwykła beczka, szczapy drewna <clears throat> i wędzenie takie. Dlatego, że zapomniałem dodać, że wędząc dymogeneratorem, dymogenerator oddziela smołę. Tutaj jest ta smoła, która skapuje na talerzyk, co jest płynna. W normalnej wędzeniu, metodą tradycyjną, ta smoła oblepia nam kiełbasę czy szynki. Czyli zbiera się na powierzchni naszych wyrobów. Jednak dzięki dymogeneratorowi ta smoła ścieka do talerzyka i jest odseparowywana. I to jest właśnie jeden z największych plusów wędzenia w takiej typu wędzarni. Jest to wędzarnia przenośna, wędzarnia balkonowa. Można ją podłączyć do komina, do instalacji kominowej. Także można wędzić ją i na dworze, i na balkonie, tak jak ja. Wędzę sobie na balkonie.
No i cóż, mogę tylko polecić tego typu wędzarnię. Koszt jest dosyć około 450-500 euro wykonanie takiej wędzarni. Mówię na euro, bo mieszkam w Hiszpanii, także w złotówkach to by było około gdzieś 1800 zł do 2000 zł. Wliczając to wszystkie urządzenia, takie jak termoregulator, dymogenerator, wszystkie termometry, grzałka, no i koszt robocizny. Także polecam stosowanie takich wędzarni i naprawdę jest super sprawa. Coś pięknego. Wychodzą wędzonki niezadymione, piękny kolor mają. W zdjęciach wrzucę później zdjęcia wędzonek, które są na moim profilu na Facebooku. Jest dość dużo fotek ostatnich moich wyrobów. Także można zobaczyć, jak pięknie wychodzą i zdrowe przede wszystkim takie wędzonki z tego typu wędzarni. No nic, to wszystko. Dziękuję za uwagę i tymczasem borem lasem.